Pozwoliłem sobie dzisiaj na atak w jego stronę, bo on jako urzędnik państwowy musi rozumieć, że ataki na niego są naszym prawem.
Nie ma się z czego śmiać.
Tym bardziej, że wyszło na jaw, że jest na pensji Pfizera. Czyli to nie jest człowiek idei, to jest człowiek kasy pfizerowskiej. To jest zdrajca interesu narodowego. Taki mi się rym. Tak. Jeśli ma, ale nie żebyśmy się pochylali nad nim. I dlaczego w ogóle o nim wspominamy? Bo to, jak on by sobie w kawiarniach albo w klubach dla gejów wygłaszał takie teksty, oszczędźże mu Panie, on tymi tekstami powoduje, że ludzie będą zamykani do więzień, że ludzie będą obłożeni wysokimi karami finansowymi. On tworzy nam rzeczywistość. I wspominam o go tu pod tą syrenką i żałuję, że go wspominam, ale chciałem wam przywołać symbol. Symbol zła. To jest zło. To jest czyste zło. Bo na końcu jego działania, kamraci, jest nasza śmierć. Nasza śmierć. My wszyscy wiemy, nie musimy siebie przekonywać, ale trzeba powiedzieć. Śmierć od 2021 roku spowszedniała nam, skarlała nam, stała się naszą codziennością. My, ludzie wolni i niezaszczepieni, my się zgodziliśmy na śmierć ludzi, których kiedyś lubiliśmy, których szanowaliśmy. Ba, my się godzimy na śmierć naszych bliskich, bo nie zdali egzaminu na inteligencję i wolność.
I świadomość.
Popełnili samobójstwo, wierząc pani w telewizji. Popełnili samobójstwo, wierząc słowom urzędnika. Nie zdali egzaminu na człowieka. Przestali być ludźmi, więc wymierają. Wymierają również ci, którzy zrozumieli, że zostali oszukani.
I naszą tragedią jest to, że nie możemy im pomóc. Że patrzymy, jak odchodzą. Takich informacji dostajemy mnóstwo codziennie. Odchodzą na naszych oczach. Powiśle to jest miejsce, w którym przeżyłem 30 kilka lat życia. Mieszkałem na ulicy Solec. W bloku, w którym mieszkałem, nie ma już kilkunastu sąsiadów. Bardzo dobrych ludzi. Tu dzisiaj, stojąc pod Syreną Warszawską, kamraci, ja wiem, że nie muszę, ale muszę. Zaklinam was. Żadnego zwątpienia. Żadnego zwątpienia, że nie mamy racji na przykład. Albo że może to nie jest tak, jak nam się wydaje. Żadnego zwątpienia. Bądźmy jak wilki. One nie mają zwątpienia. Są wilkami, będą wilkami i umrą jak wilki. Nikt nie widział w cyrku wilka. I nas też nikt nie zobaczy w tym cyrku, w tej rzeczywistości, którą nam tworzą złoczyńcy. Ta kobitka na tym pomniku, bo przecież kobitka, niech będzie dla nas otuchą. Ona się nie modli! Ona nie skamle do nieistniejącego Boga, żeby jej pomógł. Ona nie skowycze, nie pada na kolana, na szczęście ich nie ma. Nie pełza, nie mówi, że jest prochem. Powiem wam tak, dziękuję ojcze dyrektorze. Jeśli się mogę zgodzić na tak zwaną transpłciowość, to to jest jedyny przypadek, na który się zgadzam, czyli baba ryba. Zresztą zaśpiewał mi Osadowski. Jazz baba ryba, jazz baba, coś takiego było, nie? <laughs> Kamraci, gniew z poczuciem humoru mieli się w nas i raz gniew wychodzi na wierzch, raz poczucie humoru. Jesteśmy żywi ludźmi. Nie zatraćmy tego. Nie zatraćmy tego. I zawsze się zwracam do młodych dziewcząt. Nie dajcie przyzwolenia na to, żeby w waszym towarzystwie panoszyły się Panoszyli się pederaści mówiący, że są gejami. Nie dajcie przyzwolenia. Nie musicie się z nimi kolegować. Gońcie ich od siebie. Niech oni się zbijają w kupę ze sobą wzajemnie. To jest ich naturalne środowisko, kupa. I tam niech trwają. Nie pozwalajcie im, nie zapraszajcie ich do swoich zabaw. Ostracyzm to jest forma obrony. Nie dajcie zgody. Wiecie dlaczego? Ponieważ oni są zagrożeniem dla waszego życia. Oni rozsiewają chorobę psychiczną, która może być zaraźliwa dla młodych mężczyzn. Niestety tak. I ta postawa, poczekaj Rafał, i ta postawa nieakceptacji, odrzucenia, niezgody jest postawą, do której mamy prawo. Jeszcze pan Bodnar nie wprowadził uchwały, że brak akceptacji będzie ścigany kodeksem karnym. Jeszcze pan Bodnar nie wprowadził uchwały, że w każdym domu gej. Jeszcze nie wprowadził. Ale przecież to, co robi przedstawicielka jego strony politycznej, minister edukacji narodowej, o mały włos stałoby się nieodwracalnym faktem. Homoseksualizacja młodzieży i dzieci miała być programem szkolnym. Jest tu wśród nas bardzo dzielna osoba, Zdzisława Piasecka, która w Głogowie podała do publicznej wiadomości nam, co zamierzają, jakie wynaturzone prawo chcą wprowadzić, jaką wynaturzoną edukację chcą wprowadzić. Ta kobieta z mieczem i tarczą niech doda waszym znajomym odwagi w sytuacji, kiedy w szkole trzeba będzie stanąć w obronie dziecka. Spotkaliśmy się tu dzisiaj specjalnie. Takie było nasze założenie, żeby zaczerpnąć z tego symbolu odwagi. I to, co jest najpiękniejsze w tym pomniku, to jest twarz. Ta twarz jest pogodna, łagodna, mocna. Ta twarz jest twarzą człowieka. To nie jest morda Grześkowskiego, czy jak on się tam nazywa.
To nie jest morda ministra zdrowia tak zwanego Łuszczycy, która chce wszystkich wyszczepić, bo jest okazja. To nie jest morda Nawackiej, która mówi, że jest ministrem edukacji narodowej. Tam są mordy! I zobaczcie, cudzoziemiec nie odróżni słowa morda od mordu. Czy to nie jest symbol? Czy to nie jest przenośnia? Tam są mordy, które wpychają nas w mordy. Oni nas mordują. I nie ma w tym słowie żadnej przesady. Oni nas mordują. Mordują nasze dzieci, mordują naszych bliskich i mordują nas. Nie moim celem dzisiaj jest wywoływać w was gniew, ale wierzę święcie, że gniew oczyszcza arterię ze złogów słabości. Gniew jest zjawiskiem, którego nasi wrogowie obawiają się najbardziej, ponieważ niewolnik, on nie ma gniewu w sobie. On szuka okazji na przeżycie i pójdzie w tę okazję zawsze, za wszelką cenę. Jeszcze nie jesteśmy niewolnikami. Jeszcze nas nie zniewolili. Mam nadzieję, kamrat, mam nadzieję, że nam to nie grozi. Nam tutaj nie grozi zniewolenie. Ale ile razy, ile razy czujemy, słyszymy opowieść, że musieliśmy się poddać, bo nie daliśmy rady uratować kogoś bliskiego. Wojny domowe są najokrutniejsze, ale kiedy wybuchnie wojna domowa, to musimy być jak ta syrena. Nie wahać się przed zadaniem ciosu. Niech nas nie zmyli, że nasz wróg mówi po polsku. Niech nas to nie zmyli. Nie przestaje być naszym wrogiem. Jego owoce jego działania pokazują, że jest wrogiem. I tak traktuję, widzę wrogów w parlamencie, w Sejmie, którzy nas wepchnęli do wojny. Kiedy głosowali za wojną, za naszym udziałem w wojnie na Ukrainie.
Oni to zrobili. Tylko dwóch ludzi w Sejmie nie dało zgody na nasz udział. I fakt, nie bierzemy w tej wojnie czynnego udziału. Nie giną na tej wojnie nasze dziewczęta i nasi chłopcy, ale ta wojna nas wpędza w biedę, ta wojna wpędza nas w nędzę. I zrobili to ludzie mówiący po polsku. Listę tych ludzi wielokrotnie odczytywaliśmy z Marcinem Osadowskim i na naszej audycji, i kiedyś nawet pod Sejmem. Nazwisko po nazwisku, imię po imieniu. I tylko dwóch ludzi w Sejmie nie dało zgody. Był to kandydujący na prezydenta Braun i poseł z PSL-u Sawicki. Tylko dwóch ludzi na cały parlament. I powiem wam, to dobrze. Łatwiej zapamiętać. Łatwiej wyłuskać z tej masy tych dwóch ludzi, a tamtych spuścić sraczem, jak to często robimy w naszym kabarecie w internecie. Spuszczamy sraczem. I teraz, kamraci, moja żona, która nam załatwiła w tym momencie tę pogodę, święcie w to wierzę, mówiła takie zdanie. Kiedy ktoś zarzucał jej, że żyje tak byle jak, bez luksusów. Mówiła, ale mam komfort, kładę się spać spokojna i budzę się bez strachu. I ja wiem, że to może być oznaka starości, czyli coraz mniej mam ochoty na tak zwane dowody dobrobytu i luksusu. Nie podniecają mnie one. Wystarcza mi, że kładę się spać bez lęku i budzę się bez strachu. Ale kamraci, w dzisiejszych czasach może się okazać, że to jest stan idealny. Położyć się spać bez lęku i obudzić się bez strachu, bo nie wiemy, co następnego dnia złoczyńcy w Sejmie przygotują nam.